Po pierwsze witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie, dziękuję za zaproszenie i ja może z dwóch stron postaram się na to odpowiedzieć. Po pierwsze, rzeczywiście jako reprezentant operatora infrastruktury, a z drugiej strony jako mężczyzna w wieku średnim, w związku z czym co 3 miesiące regularnie odwiedzający swoją panią kardiolog i w związku z tym mający pewne doświadczenie i przemyślenia właśnie w związku z telemedycyną, czy może telekardiologią, na szczęście, czy nie aż tak poważną, ale z telemedycyną. Z punktu widzenia operatora, czyli jakby patrząc od strony infrastruktury, tak naprawdę to mamy prawie wszystko. Znaczy tutaj, kiedy co jakiś czas słyszymy w mediach, słyszymy o tym, że nie spełniamy agend cyfrowych, nie spełniamy jakichś wymogów brukselskich dotyczących rozwoju internetu ultraszybkiego, czy brakuje nam gdzieś zasięgu, to prawda, że są w Polsce miejsca, gdzie jeszcze nie ma zasięgu, ale tak uczciwie rzecz biorąc, często po tej Polsce jeżdżąc i często chodząc po różnych polskich głębokich lasach z racji różnych innych prywatnych pasji, w tej chwili bardzo trudne jest miejsce, w którym człowiek jest spokojny, bo nie dociera do niego e-mail. A jeśli do kogoś dociera e-mail w lesie, to znaczy, że takie bardzo podstawowe dane telemedyczne na pewno są w stanie i do tego pacjenta dotrzeć, i znaczy lekarza dotrzeć, który w tym zakątku leśnym się zagubi, i od tego pacjenta przejść. Bo ja myślę, że jeśli mówimy o telemedycynie, to bardzo często widzimy taki obraz skomplikowane roboty, XXVI wiek i te tam skomplikowane roboty zamiast pana profesora, który wtedy nie ma roboty, ponieważ są roboty, te skomplikowane roboty zamiast niego operują nasze serce. Natomiast telemedycyna, o której my mówimy, którą dzisiaj można wdrażać ku naszej, mogę tak już mówić niestety, pacjentów wygodzie, ale też ku jakby oszczędności czy rozsądnemu gospodarowaniu kosztów, ta infrastruktura już istnieje. Czyli tak naprawdę dzisiaj 90 mniej więcej, to są dane wszystkich operatorów razem, 98% polskiej populacji ma dzisiaj dostęp do internetu bezprzewodowego. On nie jest jakiś ultra szybki, ten ultra szybki jest potrzebny do operacji na otwartym sercu przez robota albo do jakiejś gry komputerowej dla dzieciaków mega skomplikowanej. Natomiast ten podstawowy monitoring tak naprawdę moglibyście się Państwo z tym teleholterem przejść w dowolne miejsce Puszczy Białowieskiej czy Bieszczadów i znajdziecie się Państwo zawsze w zasięgu. Ostateczny dowód na to to jest, co chwilę słyszymy, niestety pojawiają się przypadki jakichś lawin górskich i spod tych lawin górskich ten nieszczęsna ofiara lawiny telefonuje i oto tutaj jestem, macha tam komóreczką i na szczęście jest bardzo często wydobywana. W związku z czym infrastruktura, ta taka Do podstawowej telemedycyny, nie do tej ultra, bo ultra ona tak jest w szpitalu gdzieś i tam się też ten super światłowód znajdzie, infrastruktura jest. Teraz technologia również już w bardzo dużej części jest, bo telemedycyna to nie jest tylko znów, to nie jest tylko ten obraz robotów, ale to są też rzeczy takie bardzo proste, które dzisiaj produkowane są przez bardzo proste i podstawowe firmy. Dzisiaj do tego telefonu, którego marki nie pokażę, żeby nie uprawiać product placementu, można sobie zakupić kompatybilną z nim maszynkę, która mierzy ciśnienie, kompatybilną z nią maszynkę, która mierzy puls, kompatybilne maszynki, które na podstawie jakiegoś tam przewodnictwa skóry mierzą też inne elementy naszego stresu. W związku z czym pewnie są też, tu pewnie będą mówili panowie po mnie, bardziej złożone urządzenia, w związku z czym te urządzonka, te pudełka, które mielibyśmy do tych podstawowej opieki nad pacjentami, również istnieją. I nawet jeśli któreś jeszcze nie istnieje, jeśli popełniłem błąd w jakimś tam drobnym wymiarze, że jakiegoś pudełka jeszcze nie ma, to biorąc pod uwagę gigantyczne pieniądze, które dzisiaj są pakowane na całym świecie w telemedycynę, to to brakujące pudełko, którego nie zauważyłem, że go nie ma, ono za 2, 3, najdalej 5 lat będzie na pewno, na 100%. W związku z czym z punktu widzenia infrastruktury i z punktu widzenia takiej technologii urządzeń problemu nie ma. I niestety, powiem niestety, pani Paulina tutaj właściwie zamknęła naszą debatę, mówiąc, że będziemy mówili głównie o dwóch pozostałych problemach, czyli o problemach prawnych i problemach finansowych. I to jest bardzo dobra konkluzja naszego dzisiejszego spotkania, bo z mojego punktu widzenia dzisiaj, tak jak powiedziałem, technologia, te wszystkie gadżety, pudełka, nawet te roboty do operowania, one już są. Natomiast gdzie istnieją problemy? Problemy istnieją i tutaj przełączę się na moją stronę pacjenta. Ja co 3 miesiące przychodzę do mojej pani doktor, jestem z nią umówiony na 20-minutową wizytę i kierowca, który mnie tam firmowy zawozi, za każdym razem mówi, to co panie prezesie, dzisiaj pan wyjdzie po 2 minutach, czy da pan radę krócej? Ponieważ ona ma już moje wyniki badań w komputerze swoim, telemedycyna, niepotrzebne są papiery. Ona już przygotowała sobie przed moim wejściem receptę, taką samą co 3 miesiące, tylko ona musi nieszczęsna mnie tą receptę fizycznie przystempelkować i fizycznie niebieskim długopisikiem podpisać. I kończymy nasze spotkanie co 3-miesięczne, no czasami troszkę dłużej, bo z przyzwoitości jeszcze nie mierzymy sobie jakieś ciśnienie. Natomiast na tym się moja przygoda z moją panią kardiolog kończy. Ja zakładam, że tej pani zapłacono za 20 minut czasu. Ja jechałem samochodem 20 minut do niej, potem 20 minut wracałem. Wydaliśmy ileś pieniędzy wszyscy razem z mojego prywatnego budżetu, bo to był mój czas, z jej budżetu czy z budżetu placówki medycznej, w której ona pracuje. A mogliśmy to wszystko zrobić przez Skype'a, Przepraszam, to był product placement, przez komunikator internetowy, który moja mama w wieku lat 67 nauczyła się obsługiwać od swojego wnuka w ciągu 5 minut. Mogliśmy się przez tego Skype'a, pani doktor mogła mnie tylko zapytać, czy wszystko jest w porządku. Ja mogłem od żony pożyczyć jej i ciśnieniomierz i powiedzieć, że to takie mało to ciśnienie teraz. I mogłem tą receptę dostać mailem. W ten sposób, tylko jest to niemożliwe ze względu na system prawny, który dzisiaj jeszcze wciąż powoduje, że pani musi, rozumiem, przestempelkować. I to jest ten element prawny. I drugi element, który, i zaraz oddam głos panu, którzy na pewno mają rozwiązanie tych problemów. Drugi problem to jest problem finansowy. Ponieważ dzięki Bogu ja mogłem mojej żonie kupić to i urządzonko do mierzenia ciśnienia, które jej się tam samo nadmuchuje, jakie sobie założy na rękę i które jej zapisuje to wszystko. I właściwie dziś jest gotowe do tego, żeby wysłać te dane do lekarza, gdyby pan profesor miał prawo je pobrać. Rozumiem, że znów prawo nie pozwala tak do końca na podstawie przesłanych internetem od pani Zosi Wituckiej danych wystawić recepty, bo nie. Ale jest jeszcze inny problem. To i urządzonko do mierzenia ciśnienia kosztowało około 250-300 zł. No i niestety 250 albo 300 zł to nie jest taki pieniądz, który każdy Polak tak sobie będzie natychmiast wykładał na stół, więc mamy drugi element, to jest element finansowania telemedycyny. I to jest moja taka ostatnia teza, to jest to, że telemedycyna nie może stać obok medycyny. Telemedycyna służy do tego, żeby zajmować część miejsca i część kosztów z medycyny klasycznej. Czyli nie wygospodarujemy, ja nie wierzę w to, że dzisiaj w systemach przeciążonych opieki społecznej, przeciążonej w Europie znajdą się dodatkowe miliardy na i urządzenia podłączone do mojego przedramienia. To muszą być pieniądze, które wyjmiemy z tej klasycznej medycyny. Czyli jeśli oszczędziliśmy na 18 minutach mojej pani doktor, no to te 18 minut, któreśmy oszczędzili nieużywanych, koszt tego trzeba by przepakować w elektroniczne urządzenia, które sfinansujemy pacjentom u nich w domu. Więc tak jak pani Paulina świetnie podsumowała, z punktu widzenia operatora infrastruktura jest, technologie są, jeśli jeszcze jakieś brakuje, to naprawdę za 5 lat najdalej każda z tych technologii już będzie. Dwa tematy, które pozostają do rozwiązania, to jest temat prawny, temat regulacyjny, no i drugi temat to jest odważne powiedzenie sobie, pieniędzy nie będzie więcej, w związku z czym musimy zamykać część działalności fizycznej i zamiast tej działalności fizycznej finansować telemedycynę pacjentom. To tyle z mojej strony, panie profesorze.
To trochę dla nas groźnie zabrzmiało, bo tą część fizyczną to rozumiem, że są lekarze, ale to tak pół żartem, pół serio. Znaczy pytanie...
Ja może tylko jeszcze dodam, bo to na końcu je zapisałem, tylko uwaga, z tych 18 minut, które pani doktor oszczędziła, co jest bardzo sympatyczne, tego będę potrzebował coraz więcej, może 3 do 5 minut na patrzenie sobie w oczy i rozmowę z lekarzem. Także na końcu nie będę eliminował profesorów, będę może z 20 robił 10 minut, z czego 3 minuty na badanie, a 7 minut jednak na rozmowę, bo ta wartość profesorów zawsze pozostanie i żaden robot jej nie zastąpi.
Bardzo się cieszę, że mnie robot nie zastąpi, chociaż w pewnych rzeczach mógłby mnie zastąpić.
Oczywiście ja rozumiem, że ta infrastruktura jest, ale i ona, jeżeli to się stanie masowe, czy ona jest w stanie udźwignąć masowy przesył danych i nie tylko prostych danych, ale medycyna w tej chwili opiera się bardzo często na obrazach i te obrazy, no to są duże, duże pliki. A druga rzecz, czy bezpieczeństwo tego jest odpowiednie? No i zawsze pozostaje wątpliwość pacjentów, że jednak kontakt bezpośredni jest to, co na koniec powiedziałeś. Znaczy popatrzenie sobie w oczy wbrew pozorom często leczy pacjenta i ma znaczenie, z tym, że oczywiście trzeba pamiętać, że no, dostępność do lekarzy specjalistów jest taka, jaka jest, bo ich jest tylu, a pacjentów jest też jakaś określona grupa. Usprawnienie tego systemu wbrew pozorom zwiększy możliwość kontaktu bezpośredniego ze specjalistą, bo część rzeczy nie musi być bezpośrednio u niego załatwiana, ale z drugiej strony te naprawdę ważne pacjent będzie mógł załatwić w odpowiednim dla niego czasie.
Tak bardzo szybko, jeśli chodzi o przesył danych, to jeśli byś sobie, Łukaszu, popatrzył na ilość danych, które przesyłają moje dwie córki i sześcioletni syn w internecie w domu, łącznie z filmami wysokiej definicji, każde z nich oddzielnie, to ja myślę, że zupełnie spokojnie operacja na otwartym sercu u mnie zajęłaby mniej światłowodu niż to, co oni na bieżąco robią. Czyli tu infrastruktura naprawdę wystarczy. To z tym nie mam żadnej wątpliwości co do tego, że to zadziała. Drugi element bezpieczeństwa, on dzisiaj już jest zarządzalny. Znaczy dzisiaj już mamy ten świat cyfrowy e-dowodów osobistych, e-paszportów, składania multum wniosków takich publicznych, zabezpieczonych na bankowości. Dzisiaj właściwie wszyscy przecież przelewamy pieniądze w bankach, w związku z czym zakładam, że ta obrona prywatności ona jest ważna i trzeba pamiętać, ale to jest naprawdę zarządzalne. Ostatni element tej fizycznej obecności. Oczywiście mówiłem o tym, że ważne jest te 7 minut z profesorem tak ramię w ramię, ale z drugiej strony, gdybym ja mógł Państwu pokazać, jak dzisiaj wyglądają telekonferencje wysokiej rozdzielczości, a ja takie, niestety takie działają stacjonarnie, tylko w biurze mam takie urządzenie, którym łączę się z innymi filiami grupy Orange na świecie, to to jest rozdzielczość naprawdę ultra wysokiej jakości i ona powoduje, że ja tą osobę, która ma po drugiej stronie, w specjalnej salce, gdzie ja siedzę po jednej stronie stołu, a ta osoba po drugiej stronie ma drugą połówkę takiego samego koloru stołu i ma tak samo celowo doświetloną salę i ma takie same meble i to jest wszystko celowo zrobione. My naprawdę siedzimy jeden wobec drugiego, my sobie możemy pokazywać w ten sposób na karteczce notatki i ta druga strona je widzi. Nie musimy sobie wysyłać żadnych maili. Także myślę, że jeszcze raz, technologia jest gotowa. Dwa pytania, które pozostają, to jest temat prawny, Dotyczący autoryzowania tego typu diagnostyki i dotyczący zgody na zdalne akty medyczne czy akty wystawiania recept chociażby. A drugi element, no to jest, to kosztuje pieniądze i to nie są pieniądze kosmiczne, czy utrzymanie szpitali z ich kotłowniami, pralniami, cieciami i panią, która sprzedaje pyszny żurek w barku przy wejściu, to też kosztuje pieniądze, w związku z czym to jest temat przesunięcia części tych pieniędzy fizycznych w świat wirtualny. No ale to trzeba zrobić, to nie domnoży się dodatkowych na medycynę.